Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem dzisiaj na wejściu na Radawkę. Tam za mną jest, prowadzi taka dróżka i po drugiej stronie, nie wiem, jakieś półtorej kilometra stąd, może dwa. Jest taki duży parking, tam przyjeżdżają ludzie i, i, i po prostu idą sobie tutaj na plażę, na to wejście. O tam, zresztą ktoś tam idzie. Ja przyjechałem stamtąd, z Łukęcina. Tam jest Dziwnówek, super trasy. I słuchajcie, wczoraj padał deszcz, nie byłem na poszukiwaniach. Był straszny sztorm. Dzisiaj miał padać, ale w sumie bardzo mało pada, więc powiedziałem, czemu nie idę. Jest jakoś godzina siedemnasta trzydzieści, trochę pochodzę. Nagrywam, pod, znaczy podsumowanie, nagrywam wstęp w lesie, ponieważ nad morzem jest strasznie, strasznie głośno i nie wiem, czy byłoby mnie słychać. Jest bardzo duży wiatr, duża fala. Już wam pokazuję, jak wygląda plaża. Idziemy na plażę. Nie wiem, czy po prostu będzie mnie słychać. W sezonie jest tutaj dużo ludzi. Może ktoś tu chodził, a może nie. Dużo plaży też zabrało morze, ale wydaje mi się, że sygnały też na pewno będą. Dobra, ja wam pokazuję plażę, uzbrajam się w sprzęt, w Deusa i idę szukać. Zobaczcie, jakie wzburzone morze. Mówię troszkę głośniej, żeby mnie było słychać. Widzę piasek ładnie przewiany, więc rzeczy mogą być na wierzchu. Idę na górę. Powiem wam, że fajnie przewiane jest. Będę chodził w prawo i w lewo sobie. Monetki, inne rzeczy mogą być na wierzchu, więc w sumie fajnie. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeżeli ktoś nie szukał, to może być dużo sygnałów. Dużo śmieci też wiadomo. Ale może też dużo monet, może jakaś biżuteria. Może mi się poszczęści. Nawet jak troszkę deszczu popada, to nie zniechęca mnie to, ponieważ z cukru nie jestem. Mam na sobie kurtkę przeciwdeszczową. Dobra, idę szukać.
Przeszedłem stamtąd, gdzie są te śmietniki i same śmieci do tej pory to nawet nie filmowałem, a teraz pierwsza monetka dwadzieścia eurocentów. A ja idę jeszcze trochę tam dalej, a potem w drugą stronę. Sprawdziłem jeszcze raz, drugi raz tą samą dziurę, gdzie było dwadzieścia eurocentów i od razu obok dwa grosze. <laughs> Ale sygnałów już nie ma, może tam dalej będą. Śmieci, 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 ale jest kolejna monetka. Dwa złote. Widać, leży tu trochę, ale zaraz ją przeczyszczę piaskiem i będzie dobra. A ja jeszcze idę tam troszkę dalej i wracam w drugą stronę. I zobaczcie to, co mówiłem, jest wywiana moneta na wierzchu. Już nie pierwszy raz się z tym spotykam. Jednogroszówka, ale już z tego gorszego metalu. No ale sztuka to sztuka. A ja już idę teraz w drugą stronę, a potem pójdę na inne wejścia. No i jest kolejna dwójeczka. Powiem wam, że już nazbierałem więcej szybciej niż ostatnio na Dziwnówku. Na większej plaży jeszcze ładna pogoda wtedy była. No więc może tu więcej wyjdzie. Plus tam, gdzie pojadę dalej. A jeszcze tu trochę mam do przejścia w tamtą stronę. I zobaczcie, kolejna monetka na wierzchu, wywiana przez wiatr. Jeden grosz, ale jeszcze z tych starszych groszy. Nie żelazny. No i fajnie, coś się dzieje przynajmniej. Trochę ludzi jest, ale urywa głowę. I kolejna sztuka, dwadzieścia groszy tym razem. No powiem wam, szybciej nazbierałem tyle samo co ostatnio przez dwie godziny chodzenia. A chodzę może z pół godziny, fajnie. Kolejna moneta na wierzchu. Tym razem dwa złote z P R L u. Nie wiem czemu wykrywacz mi jej nie pokazywał, na oko ją zobaczyłem. Jakieś zakłócenia. Dziwnie ją pokazuje, bardzo dziwnie. W ogóle powiem wam, że w takiej ziemi, takiego koloru ciężko się chodzi, bo nie wiem, jest to jakoś zmineralizowane i są błędne sygnały. I kolejna moneta, dwadzieścia groszy kolejne. Fajnie. Tutaj już bliżej morza mam kończyć, iść dalej. Zaświeciło mi się coś ładnie. Ciekawe, czy z rybka utrwa, czy złotko.
No nic nie ma. Zrywka od piwa jeszcze mi uciekła na dodatek. Ja jadę dalej. Więc tak, powiem wam, wieje bardzo, ale jest fajnie, fajnie się chodzi. Dużo jodu jest, w powietrzu czuć. Nie padało, pogoda się zmienia na lepsze, bo nawet słoneczko wychodzi już na horyzoncie. I tak, tutaj są pieniądze z tej plaży. Nawet nie filmowałem na, na plaży, ale udało mi się znaleźć pruską monetę Feninga. Tutaj te dwa złote z P R L u. I jest dwa, cztery, cztery, czterdzieści cztery i dwadzieścia eurocentów. No i tyle śmieci. Jadę teraz na kolejną plażę. Tam też coś na pewno znajdę. A może będzie jakiś super strzał. Nie wiadomo. Na pewno będzie kupa śmieci, ale mo-, mo-, moniaki jakieś też na pewno wpadną. Dobra, już jestem na drugim wejściu. Tak zwanym wejściu dla harcerzy, bo tam są z tyłu obozy harcerskie. Tutaj też dużo monet i na wierzchu było. Coś powinno wpaść. Pierwszy sygnał i moneta na wierzchu. Pięć groszy współczesnych. Ale też brudna jak jasny gwint. Ale widzicie, są na wierzchu monety. Jest dziesięć groszy, ale powiem wam, prawie nic nie ma. Trochę przeszedłem już. Może z drugiej strony będzie lepiej. No i jest, świeżutka piąteczka. Zawsze coś, może coś w dziurze jeszcze jakieś sygnały będą. Zobaczymy. Fajnie. W tej samej dziurze pięćdziesiąt groszy teraz. A wiatr daje i nie przestaje, powiem wam. Patrzcie na morze. Silny sztorm, może coś bursztynu wyrzuci. I na wierzchu monetka. Dwa grosze, ale spatynowiała widać leży tu trochę. Ale na wierzchu. No jest kolejna monetka. Złotóweczka. Idę teraz w drugą stronę. I pięćdziesiąt groszy teraz wleciało. No już jestem prawie tam, gdzie zaczynałem i idę w drugą stronę, tam. Patrzcie, jak wiatr tutaj wywiał na wierzchu cały pocisk. Niemiecki? No tak, niemiecki. Cały tak sobie leży. No i cyk, kolejna dwójeczka dziś. I jeszcze piłeczkę znalazłem taką gumową, fajna. No fajnie dzisiaj, fajnie, nie jest źle. Zobaczyłem to gołym okiem, zobaczcie sami. Świeżutka złotóweczka sobie leży. <laughs> Na takiej górce.
<laughs> No klimat, klimat. Kolejna sztuka. A ja już wracam w tamtą stronę, ale szedłem bardziej górą. Tu gdzie kamyki, a teraz będę szedł tędy. I dwadzieścia groszy teraz. Kolejna sztuka. Ale już będę powolutku kończył, powiem wam. Z tej samej dziury dziesięć groszy i przed chwilą jeszcze groszówka. Może jeszcze coś będzie w tej dziurze. I cyk, kolejna dwójeczka dzisiaj. No dzisiaj nie jest, nie jest źle. Dobra, i z tej plaży wygląda to tak. Jest mniej śmieci, więcej kasy. Jest tutaj pięć, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na dwanaście, czterdzieści osiem. Więc spoko. I tyle śmieci. A teraz wam pokażę całość dzisiejszego wypadu. Dobra, to z dzisiejszego wypadu to wszystko. Zobaczcie, ile jest tych śmieci. Nie wiem mniej więcej, ile czasu chodziłem. Śmieci bardzo dużo. Oczywiście wszystko zabieram. Pokażę wam na końcu, ile tego jest. A z kasy wpadło szesnaście osiemdziesiąt jeden, prawie siedemnaście zeta. No plus tamte dwadzieścia eurocentów, plus ta pruska moneta i dwa złote z P R L-u. No troszkę tego jest, więc spoko. Ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie, że obejrzeliście ten odcinek. Zostawcie łapkę, jeśli możecie. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. Zapraszam was też na moją grupę na Facebooku Włóczykije. Za mną morze, rozszalałe, sztorm. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do następnego. Piona, cześć!